W minionym tygodniu z kilkudniową wizytą na terenie gminy Morawica gościła dwudziestoosobowa delegacja z czterech państw: Belgii, Portugalii, Słowenii i Estonii. Wizyta odbyła się w ramach projektu Comenius Let's Play Together Like Grandpa. Pograjmy jak nasi dziadkowie, który jest realizowany od lipca dwa tysiące jedenastego roku przez Gimnazjum w Morawicy wraz ze szkołami z Belgii, Portugalii, Słowenii i Estonii. Szkoła w Morawicy gościła przedstawicieli ze wszystkich placówek partnerskich realizujących wspólnie zadania projektowe.
Obecnie realizujemy projekt Comeniusa. Jest to projekt realizowany już drugi raz. Poprzedni był przed dwóm laty realizowany z innymi państwami. No mamy to szczęście, że mam dobrych, mam ja szczęście, mam bardzo dobrych nauczycieli, którzy są bardzo aktywni i właśnie po dobrym złożeniu wniosku ocenionym przez agencję brukselską wniosek został przyjęty do realizacji. W związku z tym, że realizujemy projekt z, wspólnie z Estonią, Portugalią, Belgią i Słowenią, gościmy na wizycie roboczej w Morawicy grupę osiemnastu nauczycieli i dwóch uczennic z Estonii. Jest to spotkanie projektowe robocze. W tym roku kończymy ten projekt, bo to już jest drugi rok trwania jego. Dziś nauczyciele z krajów, z których gościmy, prowadzili lekcje kulturowe z naszymi uczniami w języku angielskim. Było to na poziomie szkoły podstawowej i gimnazjum. Wczoraj prowadzili lekcje nasi nauczyciele, natomiast jutro przewidujemy bardzo fajny dzień, bo to jest projekt, nosi nazwę Gry i zabawy naszych dziadków. W związku z tym zaprosiliśmy również dziadków naszych uczniów i będziemy pokazywać gry europejskie, które oni przywieźli, jak i nasze, które dawniej były bardzo u nas popularne.
Jak podkreślano, głównym celem wizyty była wymiana doświadczeń między nauczycielami, relacja z dotychczas wykonanych zadań, dyskusja na temat efektów podejmowanych działań, prezentacja krajów, regionów oraz gier i zabaw popularnych w poszczególnych państwach kilkadziesiąt lat temu. Program wizyty obejmował spotkania projektowe, zwiedzanie placówek oświatowych na terenie gminy Morawica, a także obserwacje i prowadzenie zajęć w języku angielskim z uczniami. Przedstawiciele partnerskich państw, jak sami przyznali, byli pod wrażeniem umiejętności językowych morawickiej młodzieży.
And uh, the students are very nice. They know how to speak English perfectly. It was very nice to have it a class, an English class today, and uh, they understood me and we talked to each other and it was lovely, and I was very happy about that.
W ramach wizyty studyjnej w Urzędzie Gminy w Morawicy odbyło się również spotkanie z władzami gminy. Wójt Marian Buras zapoznał zagranicznych gości z systemem edukacyjnym w gminie Morawica. Delegacja była pod wrażeniem świetnie działającej oświaty. Goście zadawali szereg pytań dotyczących funkcjonowania szkolnictwa nie tylko w Morawicy, ale i w całym kraju. Na zakończenie spotkania z władzami gminy Morawica delegaci podziękowali za wspaniałe przyjęcie, przekazując na ręce wójta symboliczne upominki. W czasie wizyty nauczyciele z Belgii, Estonii, Słowenii i Portugalii, posługując się językiem angielskim, prowadzili zajęcia z uczniami morawickiej szkoły. W hali gimnastycznej odbyły się warsztaty, których celem była popularyzacja gier i zabaw dawnych oraz europejskich i zapoznanie z nimi uczniów w języku angielskim. W ramach realizowanego od dwa tysiące jedenastego roku projektu odbyły się już trzy wizyty studyjne w Belgii, Portugalii i w Polsce w gminie Morawica. Kolejne spotkania realizatorów projektu zostały zaplanowane na przyszły rok. Tym razem odbędą się one w Słowenii i Estonii. Warto też podkreślić, że na zakończenie projektu dwóch wybranych uczniów z gimnazjum w Morawicy wyjedzie na kilkumiesięczną wymianę do jednego z krajów partnerskich.